Na odwrót, to my byśmy byli barbarzyńcami.
Myślę, że dwójkami będą wchodzić właśnie.
Nie, nie, wchodzi cała ósemka, także wychodzimy K jeden, małe rękawice i rąbanka.
Do końca gdzieś tak.
Dobra, trochę dłużej.
Tu?
A właśnie
Serdecznie.
Teraz cały czas, no i
Witam serdecznie, jesteśmy na konferencji drugiej przed galą Prime piętnaście, a ze mną prezes Paweł Jóźwiak i trener Marcin Naruszczka. Witam serdecznie, panowie.
Cześć, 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 witam.
Wieczór, witam serdecznie. Szanowanie.
Panowie, pierwsze moje pytanie. Eee, kurczę, w końcu jak walczymy?
Jak?
No normalnie, nas dwóch kon- kontra oś, ośmiu wariatów, ośmiu barbarzyńców.
No, kontra
Ale eee, jak to ma wyglądać? Bo tutaj ja próbuję się jakoś dojść dowiedzieć i nikt tu do końca nie wie.
No jak? No my wchodzimy do klatki i oni, wiesz, ich wpuszczają drugo, z drugiej strony klatki i ogień.
Ale wszyscy naraz?
Tak.
No tak, no jak myślałeś powiedzieć?
No, myślałem, że tak, no, że albo gdzieś dwa, albo dwójkami.
No jak pojedynczo, dwa na jeden, to, było, to, by, to byś było na odwrót, to my byśmy byli barbarzyńcami.
Nie, nie, no dwójkami myślałem, nie? Myślałem, że dwójkami będą wchodzić właśnie.
Nie, nie, wchodzi cała ósemka, także wychodzimy K jeden, małe rękawice i rąbanka.
Czy trochę szkoda, że Kacper wypadł?
No na pewno trochę szkoda, no. Trochę szkoda, no ale to takie życie, no na tamtą chwilę nie można było podjąć innej słusznej decyzji i tyle, to już teraz nie gadajmy o Kasprze, gadajmy o tym, co jest na stole.
Dobra, to jaki jest plan na tą walkę na tych ośmiu?
No wychodzimy we, we, we dwóch i rąbanka.
Kondycyjnie prezes przygotowany?
Pewnie, że tak, zawsze jestem przygotowany kondycyjnie, mam teraz lepszą kondycję, także co, wychodzimy i rąbiemy.
I rąbanka.
<laughs> Jakie widzę optymistyczne podejście. Trener uśmiechnięty.
Być i się napierdalać, to i tyle, albo, albo oni, albo my, no.
Dokładnie. My robimy robotę.
Dobra, e, co tam się na konferencji wydarzyło, na, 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 na panelu?
No co, no rozpierdol, jesteśmy w końcu w świecie freak fighterów, także było tak jak należy, no. Młodzi mnie zaczepiali, skakali, robili co mogli, no, no na tym to polega, no co mieli siedzieć się patrzeć i mówić, że jak, jacy jesteśmy z Naruszką zajebiści, to nie, no to skakali do nas, podkręcali i chwała im za tam.
Ale czy ja dobrze, czy ja dobrze widziałem, że tam był człowiek e, prezesa tak naprawdę, którego prezes gdzieś tam reklamował?
No mój bratanek, mój bratanek, ale przegiął troszeczkę, mamy tutaj, <laughs> mamy tutaj takie rodzinne sprawy, także cieszę się, że będę mógł mu po legalu wpierdzielić, bo podpadł strasznie w
E...
Macie rodzinnego.
rodzinie. No. Dzisiaj, dzisiaj dostał pierwszego takiego po dole, no a potem już dostanie jeszcze za tydzień drugiego, już konkretniejszego.
Na, na, na spokojnie. Lepiej.
Czy jest jakaś obawa przed tą ósemką?
Ty, no słuchaj, no ława, no wchodzimy i romanka, no co mam ci powiedzieć, czemu byśmy...
Kurde, no to jest ośmiu, to może się to wszystko zdarzyć.
No słuchaj, no jak wszędzie, jak w każdej walce, jak wchodzi dwóch, też może być się wszystko zdarzyć. To są, to są...
No, no tak, ale
Słuchaj, tutaj jest trochę więcej rąk, bo w oktagonie będzie dwanaście rąk. Tak więc, yy, wiesz, nasze, na, naszych, na, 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 gdzie, gdzie, trzy, kurwa, dwadzieścia,
więcej, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia rok, tak, no, dziesięć par.
kurwa, dwadzieścia. No policzyłem tylko po jednej, nie?
dziesięć par będzie.
No.
Także troszeczkę tych rąk będzie tutaj do, do, do bicia, ale, ale no kurde, ja sobie nie wyobrażam, jak czterech na jednego do jednego dopadnie, no bo pewnie tak się podzielą, no, nie, nie ukrywajmy tego, no to kurde, będzie co robić ten jeden miał, nie?
Będzie, będzie.
No będzie co robić, to wcale nie będzie łatwo, no trzeba, trzeba będzie szybko ich kasować, żeby zwiększyć nasze szanse, no.
No dlatego to jest fajne, no jest.
No dobra, siła jest.
No pewnie, jest moc.
E, jak e, oceniacie panowie walkę e, Paweł, tak naprawdę twojego byłego przeciwnika, no Jacka Murańskiego. Ja bym chciał, żeby chłopacy wygrali.
No Muran też nie ma, nie ma lekko, to Muran ma trzech, tak, to także...
A Muran ma trzech i ma tak naprawdę dwóch takich, można powiedzieć, w miarę porządnych, no bo wam Wampirek to raczej będzie e, gdzieś tam do, dekoncentrował Murana.
No na pewno, Pirek będzie koncentrował, jest Super Mario, także Muran też nie ma łatwo, no ale zobaczymy. Muran jest Muran, niech potwierdzi, czy pod Żabką to było naprawdę, czy nie, także fani będą mieli odpowiedź.
Tak.
Co się wydarzyło pod Żabką?
Dobra. Dobra, prezesie, nie przedłużając, ja wam życzę yy, przede wszystkim, żebyście panowie bez większych kontuzji stoczyli tą walkę, <laughs> zakończyli, yy, bo to szkoda w jakiejś większej kontuzji na początku roku się nabawić. Yy,